Dziś składanie napędu do motocykla M Z R Z dwa pięć jeden. Osłona, sam napęd, napęd, yy, prędkościomierza tu jest dwadzieścia jeden i na wałku dwanaście. Łożyska, półoś, dystans. Pokrywa łańcucha po umyciu, suszeniu nie wygląda dobrze. Myślę, że farba do plastików załatwi sprawę. Pokrywa złożona, zębatka napędowa złożona. Wygląda to zdecydowanie lepiej. Po osadzeniu napęd mamy zamocowany na motocyklu. Ładnie się obraca, nie ma żadnych. Po skręceniu, zamocowaniu tłumika wygląda to w ten sposób. Z lewej strony po montażu koła wygląda to tak.